Dolina Waihirere.
On dit whatever. Donc Maururu et whatever. So welcome inside Papenoo Valley. Tea clans. We had more than Pape means the water and No'o means is from here. We have a branch and trees falling.
Well, we've probably been one mile.
When we, the hunters, we get cut in the valleys, we heal us with the leaves. We take about two hundred leaves that we smash with a rock, and then we put on the wound for three nights. The fourth day is completely healed, thanks to this plant.
Wow.
Jiro, be careful. Donc ça, c'est le fruit de cet arbre quand ça tombe au sol. Hein. Collier, bracelet avec. We can make necklace with this. Hawaiian, they like this. They like to use this. We, uh, we just comme celui-ci dans la vallée. Flowers. When the yellow flowers turned to orange, they knew that the night will come really fast. They had to go back to their village. Okay? Previous watch. We have three species of eels in the river. Vous allez voir les anguilles.
No jest pięknie, ale nie wiem, czy pomysł przekroczenia tej rzeki teraz samochodem mi się podoba.
So come here, my friend. Hey, slowly, yes. Come here. Say goodbye. Uh, face facing me. Yeah, like this. Hands like this. Cross, make a cross. Cross like that. Okay. Now look at the look at the sky now. Yeah, I'm joking. <laughs>
<laughs> Pan sobie tutaj mieszka z pieskami, z kurami, no i oczywiście z tymi węgorzami.
Here you can take your pictures. When the river flows, the level of the water can reach the bridge.
Bardzo spokojnie to jest.
So when the river reaches the red color, don't cross.
Ale w porze deszczowej? Hmm.
Uh, the water will push you.
Musi być dość wymagająco.
So like this, water
Kura. Nasza grupa.
so pictures and then we leave.
Pan Dumiński oczywiście szaleje z aparatem, jak to on.
This is
Kury z doliny Papenoo. Ojej, tu rosną ananasy. <laughs> No tak.
Przejeżdżamy przez rzeczkę. A tu testament niespisany.
That's cool.
Chyba ufam naszemu przewodnikowi, który się tu urodził. Chmurka została, pokropiła.
Dans nos vallées, vous verrez beaucoup aussi de ces. I make a break. Here on the right side, you have a view of Petite Vallée. Et plus loin.
Here it was the temples, previous temples. All around we have the village, the village where men.
And uh, over there, when he stops, you stand and you take pictures of the waterfall on the left side.
In the past we had there lots of marae. The previous temple.
Le relais, le relais de la Maraude. Nous traverserons l'île tout à l'heure après le village. And uh, here
Oh, bananas. <laughs>
O, łap.
on the left side is the taro plantation.
<laughs>
Sur la gauche, c'est la...
No, Park Jurajski to jest przy tym nic.
Be careful the Rasta branch.
Przerwa na kąpiel. Panie burmistrzu, kąpiesz się pan? Deszcz, akurat deszcz, chmurka postanowiła się rozwiązać w tym momencie. No nie wiem, czy ja chcę tu wejść. Ale jak przygoda, to przygoda. No i mamy tropikalną ulewę. Ale akurat mamy przerwę na lunch, więc może się wypada. Ale cieplutko. Słońce w deszczu. To jest pięknie. Więc mała przerwa na mały lunch.
That's the dessert. After the swim we eat.
Owocki. No i każdy coś sobie przyniósł.
Time to eat.
No hardkorowo. <laughs> Wjeżdżamy i przejeżdżamy przez rzeczkę. Ojej. No i tylko przyjechali tutaj dróżki. Ojej. O. O nie. Obłęd, kwiatki. Niech jeszcze ktoś powie, że Tahiti to nie jest ładna wyspa.
Eating.
To niemożliwe.
Hard to hang on and do that. Oh, that's a steep, steep drop right there.
Uuu.
That's the road we just came up. <laughs>
And he was eleven. We made all the peaks and mountains of this island.
Oh.
Tutaj podobno może skała spaść na głowę.
Get ready for the mara of the mountain.
No ale jedziemy. O nie! <laughs> Leje na głowę się. <laughs> A my jeszcze za to zapłaciliśmy. <laughs> To sporo. Whatever! O! No co za... Ale typek. Dwa razy nas skąpać.
From now we go down, and in about thirty minutes we will join the lake down. It's bumpy, huh? The best is to stand up. Bienvenue et la rivière Vaihiria. Ici, on va faire que descendre.
Dolina Vaihiria.
Steep.
Yes.
Uh,
Kochanie?
I put it in my sleeve.
Wychodzi. A my zjeżdżamy po Pionowej Górze. O, no co mi to było?
Ça va beaucoup secouer, hein.